No i to jest bryczka na dzisiejsze czasy. Dwa piloty, jeden nówka niesprawny, pewnie bateria, a drugi otwiera, zamyka. Witam ponownie z Radomia. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Kto chce wesprzeć Nygusa, minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko. Zobaczyłem tutaj ładną Asterkę. Asterka H. Więc sobie wsiadamy, odpalamy, przejedziemy w lepsze miejsce do nagrywania. Jak wiecie, u mnie wszystko bez montażu, więc mogę czasem coś namieszać. Macie relację tak jakby, słuchajcie, na żywo u mnie. No i to jest bryczka, słuchajcie, odpowiednia na dzisiejsze czasy. Prostota, każdy potrafi to naprawić. Najpierw muszę sobie ustawić kierę. O, regulacja spora. Może tak być, może tak być. Ta kartka mi troszkę tutaj przeszkadza. Zdejmę, żebym coś widział. No, będzie Lipton, jak w coś wycedzę. Skrzynia piąteczka. Stękacie, że szóstki w nowszych awaryjne TOM chyba 32 one się nazywają. Tutaj z tym problemu nie ma. Gaziutka też możesz wrzucić. 1,6 benzynka. Użyjemy starego kluczyka, bo nie wiem, czy ten nowy zadziała. Uhu! No teraz żeś, Nygusie, przytrzymaj, bo żeś kierę przyblokował podczas ustawiania. 216 909 przejechane. Odtwarzacz MP3 nawet tutaj jest. No to co? Pierwszy start. Pyk. Odpaliła bardzo ładnie. Zapnij pasy, kontrolki pogasły. Heh, zatkało kakao. No, takie sprzęty to ja lubię, wam powiem. Jedyneczka. I gdzie sobie podjedziemy, żeby było fajnie? Nie wiem, kiedy była odpalana. Sprzęgiełko bierze z tego, co czuję, prawidłowo. Może sobie tutaj staniemy. O, żebym wam pokazał lepiej.
Coś delikatnie bręczy, tak jakby wydech. Tutaj mamy guziczek i wsteka. Czyżby były tutaj parktroniki, bo mi tak, słuchajcie, coś zapikało. Luzik i ręczny. No dobra. Mamy tutaj sterowanie radiem, kierownica obszywana. Zacznijmy. Szybka elektryczna. Z tyłu korbotronik. Działają, to już dobrze, słuchajcie. Lustereczka elektryczne. Działa. A strona pasażera też działa. Nie jest źle na początek, słuchajcie. Luzów tutaj żadnych w układzie nie czuję. Czuję, czuję. O, nawet podświetlanie jest, słuchajcie. Czuję, jak w dniu świra. Czuję, szyba zaparowała. Może tutaj drzwi troszeczkę uchylę. Niech sobie odparuje. Radyjko gra, bo już słyszeliście. Popielniczka, zapalniczka. Zobaczymy, czy odbije. Co tutaj mamy? Nawiewy włączymy. Tutaj na wyświetlaczu się odbiła. Odbiła zapalniczka. Temperaturę zmniejszymy. Low. Czy trzeba gdzieś tutaj klimę uruchomić? Chyba nie. Weźmy na środek. Low. Gdzie tu jest klimatyzacja, o ile jest? Sound. Szyby. Temperatura zmniejszona na maksa i wydaje mi się, że teraz chłodzi, ponieważ na dworze dzisiaj mamy 11 stopni. Low. Klimatyzacja. Nigdzie AC tutaj nie widzę, żeby był przycisk do klimy. Powinno być, słuchajcie, dobrze. Wydaje mi się, że chłodzi klima. Dobra, zmniejszmy może te nawiewy na 0 i temperaturę tutaj podnieśmy. Wstawka, jak widać, tutaj jest taka ala, to jest piano, czy to jest drewno, powiem wam. Piano i chrom tutaj w koło gałeczki.
Deska mięciutka. Tutaj już jest twardo, to jest jeszcze miękkie. Schowek oczywiście twardy. Jakaś dokumentacja do auta jest. Zobaczcie, tutaj są przeszycia nićmi. Tu jest miękko, tu jest miękko, to jest miękkie, to jest miękkie, to jest miękkie. Dotąd jest miękko. Tutaj ten plastik, tu jest nawet jeszcze miękko i w środku jest miękko, ale ten boczek, tutaj ten element, ta osłona głośnika i klamka tu jest twarde, ale nawet tu jest, słuchajcie, miękko. Rozumiecie, o co chodzi ze starymi samochodami? Różnice wykończenia w środku? No, co tutaj mamy? Gdzieś tu schowek powinien być jakiś na okulary albo coś, nie wiem. Lampeczki. Gdzie jest schowek jakiś na okulary? Aha, tutaj mam, zobaczcie, wyścielony. Pyk. No, sufit nigdzie nie wisi. Zobaczymy, czy lampeczka działa. Działa lampeczka, jest podłokietnik plastikowy w środku, ale jest. Dobrze, że jest. A tutaj mamy jakieś wejście AUX chyba. Na jacka. No. Memory 5 siara i wszystko, słuchajcie, jasne. Światła sobie włączyłem. Przebieg 216. Wysiądziemy, zobaczymy tego sprzęta dokładniej sobie, jak to wygląda. Fotele, zobaczcie, półskórzane. Nigdzie nie są popękane. W ładnym stanie wnętrze. Zużycia praktycznie brak. Korozji brak. Listewka asterka. Kolorek fajny, nie brudzący. Tutaj ranty drzwi w porządku. No niestety z tyłu korbotronik. I tutaj już, chociaż nie, podobne materiały. Tu też się ugina jeszcze wszystko. I tutaj wnęka też. Jedyne co mamy, korbotronik. Zagłówki, zobaczcie, obszywane, kieszonki. Z tyłu kanapa praktycznie jak nowa. Klameczki chromowane. Korozji nigdzie nie widzę. Parktroniki z tyłu są. Troszkę lampa tutaj delikatnie przyparowała. Ale w Oplach to jest w sumie, słuchajcie, normalka. No powiem wam, ładna ta Asterka.
Bagażnik. Półeczka jest. Tutaj widzę, ktoś cykacze głośniki chyba pozakładał. Bagażnik, no dosyć wysoki próg załadunkowy. Pełne koło, gaziutka, spokojnie można, słuchajcie, zapodać. No, to jest sprzęcior. Obejdźmy ją w koło. No praktycznie, słuchajcie, nie ma się czego czepić. Oponka firma Uniroyal, kawał bieżnika i guma miękka. Tarcze w porządku. Kolorek fajny, nie brudzący. Wnętrze prawie jak nowe. Korozji nie widać. Ani na rantach drzwi, ani nigdzie. Pokażę Wam jeszcze tutaj fotel. Proszę, jak nowy. Praktycznie nie widać zużycia po tym samochodzie. Tutaj takie delikatne purcheleczki się pojawiają. Ale czy to dużo jak na ten rocznik? Słuchajcie, na szybie mamy dziewiątkę. Czyli rocznik, słuchajcie, dziewiąty. No. Można powiedzieć, że trzyma się jeszcze kupy. Tutaj taki wgniotuś malutki, straszne. Naprawdę straszne. Zobaczcie, w jakim jest stanie. Z tyłu oponka Turanza. Tutaj mamy Bridgestone'a, ale też jeszcze kawał bieżnika. Tarcze z przodu, minimalny rancik. Ale klamoty do tego są, słuchajcie, naprawdę tanie. Lampy nie są przyblaknięte, jak widać. Halogeny niepopękane. Tutaj taka malusieńka ryska, no ale słuchajcie, to nie jest auto nowe z salonu, to ma 16 lat. Jak na ten rocznik naprawdę trzyma auto jeszcze fason. Przednia szyba bez odprysków. Nic nie zauważyłem. No, możemy zajrzeć pod maseczkę. Jak to wygląda. Dobry do gaziutka. I zaraz Wam pokażę cenę. Jeżeli ktoś szuka prostej jednostki, zadbanego auta, gdzie to ma tego Dinksa? Nygus. Ach, nie wiem, gdzie się tu otwiera tego.
Gagatka. Gdzie on ma otwieranie maski? Tu jest haczyk. Nic tu nie mogę znaleźć. Ja pierniczę, ale ząg. He. No gdzieś tu musi być, no. W Astrze, żebym nie mógł, słuchajcie, maski otworzyć. A, tu jest łapka. Ja pierniczę. No. Silniczek chodzi jak szwajcarski zegarek. Amorek nie muszę trzymać, że ja jej nie wymacałem. 146. Wymiana rozrządu w 18 roku. Taka kartka tutaj widnieje. Silnik widać myty, ale pracuje równiutko. Dojście do żarówek takie sobie. No. To jest sprzęcior, słuchajcie. To jest sprzęcior. Każdy mechanior wam go naprawi. Klamoty za grosze. W ładnym stanie generalnie. Sami widzicie. Jak ktoś szuka auta mało skomplikowanego, taniego w naprawach, myślę, że to jest dobra opcja. No to co, karteczka. Opa. Model 10, rocznik 9, 210, 216. Przejechane, benzyna 115 koni, 15 900, opłacona, bezwypadkowa, z Niemiec, przygotowana do rejestracji. Nazwę autohandlu znajdziesz pod filmikiem. I chyba fotochromatyczne lusterko z tego co widzę. Nawet, no. Także to jest, powiem wam, opcja dla ekonomicznych ludzi. Pozdrawiam, do następnego.